Musisz znaleźć swoje dlaczego, swój głęboki powód, dla którego to Ty chcesz wprowadzić zmiany w swojej diecie, w swoim stylu życia, tak żeby to mogło z Tobą zostać na stałe. Cześć, ja nazywam się Kasia Rozpendowska, jestem dietetyczką, mamą. Na tym kanale poruszam tematy związane z wellnessem, szeroko pojętym zdrowym stylem życia, dietetyką, aktywnością fizyczną i rozwojem osobistym, więc jeśli jest to coś, co interesuje Ciebie, to naciśnij subskrybuj i zostań ze mną na dłużej. Zacznij od dlaczego. Musisz znaleźć swój głęboki powód, dla którego chcesz schudnąć, bo bez tego, jeśli chcesz po prostu schudnąć tak o, bo mam ochotę, bo chcę, bo tak, bo moja koleżanka z biura się odchudza, bo moja sąsiadka się odchudza, bo moja kuzynka fajnie schudła i ja w sumie też bym schudła, ale nie do końca wiesz dlaczego, to co może być szkopuł, który utrudnia Ci skuteczne odchudzanie? Musisz znaleźć swoje dlaczego, swój głęboki powód, dla którego to Ty chcesz wprowadzić zmiany w swojej diecie, w swoim stylu życia, tak żeby to mogło z Tobą zostać na stałe. W dzisiejszym filmie poruszamy sobie temat dlaczego. Dlaczego? Dlaczego chcesz schudnąć? Dlaczego chcesz zmienić swój styl życia? Dlaczego chcesz zmienić swój sposób odżywiania? To możesz też odnieść do innych aspektów całego Twojego życia tak naprawdę, bo to jest związane z odchudzaniem, ale pobudki nasze dla robienia różnych rzeczy w naszym życiu są ważne, ponieważ powód, dla którego się za coś zabieramy, jest dla nas istotny w tym kontekście, żeby utrzymać to. Jeśli chcesz iść do pracy, ale w sumie to nie lubisz jej i w sumie to może masz mnóstwo kasy i może nie potrzebujesz w ogóle iść do pracy, to nie będzie w tym żadnego powodu, ale może chcesz iść do pracy jako lekarz, żeby pomagać ludziom przeżyć, żeby pomagać kobietom urodzić dzieci, żeby pomagać kobietom zadbać o swoje zdrowie albo mężczyznom, whatever. Jeśli masz jakiś taki głębszy powód, dla którego się za coś zabierasz, to łatwiej jest Ci przy tym zostać, jeśli Ty wiesz, po co coś konkretnego robisz. I w dzisiejszym filmie właśnie porozmawiamy sobie na temat dlaczego w kontekście odchudzania, w kontekście tych zdrowych nawyków, tego zdrowego stylu życia, tak, żeby to mogło zostać z Tobą na dłużej. Chciałabym, żebyś teraz zastanowiła się, dlaczego chcesz schudnąć. Bo Twoje dlaczego to największa siła na drodze do skutecznego odchudzania. Kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego naprawdę chcesz schudnąć? Czy to tylko kwestia wyglądu, czy może coś więcej? Twoje dlaczego to największa siła na drodze do zmiany. To taka Twoja wewnętrzna motywacja do osiągnięcia danego celu. Coś, co sprawia, że się nie poddasz, gdy na drodze do celu pojawią się trudne chwile, trudne momenty. Zastanów się, dlaczego chcesz schudnąć, bo schudnięcie to nie tylko wygląd, to nie tylko mniejszy rozmiar spodni. To coś więcej. Zastanów się, co się zmieni w Twoim życiu, kiedy już osiągniesz swój cel. Dla porównania, kiedy już ustalisz to swoje dlaczego, ten swój głęboki powód, dla którego Ty podejmujesz walkę o utratę kilogramów, to tak jakbyś miała kompas na drodze, kiedy płyniesz gdzieś statkiem Czy jedziesz samochodem, czy jesteś gdzieś w lesie. Masz swój kompas. Kiedy wiesz, dlaczego zmierzasz w danym kierunku, to łatwiej utrzymać Ci się na tej dobrej ścieżce, na tej dobrej drodze do celu. Łatwiej też Ci wytrwać, nawet wtedy, kiedy masz pod górkę, kiedy zdarzają się jakieś właśnie zrządzenia losu, jakieś sytuacje, kiedy być może trudniej będzie Ci utrzymać dietę, dużo łatwiej będzie Ci wytrwać w tym celu. Żeby poznać swoje dlaczego, zastanów się właśnie nad tym, co się zmieni w swoim życiu, kiedy już osiągniesz ten swój wymarzony cel. Warto też zastanowić się, jak doszło do tego, że teraz nie czujesz się dobrze w swoim ciele i chcesz coś w nim zmienić. Pomyśl, jak chcesz się czuć jako ta nowa, przyszła wersja Ciebie, do której dążysz. I co konkretnie motywuje Cię do zmiany odżywiania, do zmiany Twojego stylu życia, do zmiany Twojego spędzania wolnego czasu, bo może na przykład wprowadzisz jakąś aktywność fizyczną lub będziesz przygotowywała posiłki wieczorem na meal prep, żeby mieć gotowe jedzenie na kolejne dni. Żeby odkryć swoje dlaczego, warto też zadać sobie pytanie, dlaczego chcesz schudnąć? Proste? Tak, proste, aczkolwiek może nie być takie proste, bo chciałabym schudnąć, żeby ważyć mniej kilogramów, ale dlaczego? Ale dlaczego? Musisz drążyć głęboko ten temat. Często słyszę, chcę schudnąć, bo chcę lepiej wyglądać, ale idź głębiej. Co tak naprawdę stoi za tym pragnieniem? Może chcesz czuć się bardziej pewna siebie w swoim ciele? Może chcesz mieć więcej energii? Może chcesz zadbać o swoje zdrowie lub bawić się z dziećmi bez zadyszki. Może chcesz długo żyć. Albo chcesz zapobiegać rozwojowi chorób w przyszłości, chorób takich jak cukrzyca, czy zaburzeń takich jak insulinooporność, Hashimoto, choroby tarczycy. Dieta ma wpływ na wiele chorób, które mogą się u nas ewentualnie pojawić, jeśli my nie będziemy dbać o ten swój zdrowy styl życia. Zastanów się też, jak się czuje ta nowa wersja Ciebie. Czy chodzi może o lekkość, może chodzi właśnie o tą pewność siebie, kiedy gdzieś chodzisz, może o to uczucie, kiedy idziesz na zakupy ubraniowe i nie musisz już wybierać rozmiarów L, XL, które może nie są dla Ciebie jakimś takim komfortowym wyborem. Może za każdym razem, kiedy idziesz na zakupy, musisz kupować coraz to większe spodnie i nie chodzi tutaj o to, że każdy sklep ma inne rozmiarówki, tylko po prostu Ty tyjesz i za każdym razem musisz kupować większy rozmiar spodni i to Cię po prostu dobija i się nie czujesz komfortowo, a jak wracasz z zakupów ubraniowych, jesteś wkurzona, zła, sfrustrowana, płaczesz, zajadasz lody, żeby było Ci po prostu lepiej. Spróbuj opisać najlepiej na kartce tą nową wersję Ciebie, którą będziesz w przyszłości, jak już schudniesz, jak ona się czuje, co ona robi, jak ona się zachowuje, jak się właśnie czuje, kiedy idzie do pracy, kiedy idzie na uczelnię, kiedy idzie na spacer, jak ona wygląda, jak się zachowuje, jaka jest ta Twoja nowa wersja Ciebie, do której Ty dążysz, tak żebyś wiedziała, jak się poczuć, tak żebyś mogła się poczuć jak ona. I pamiętaj, że Twój wygląd to nie jest wszystko, bo tak jak mówiłam już wcześniej, Chudniemy, fajnie, ale co też dzięki temu mamy? Może lepiej czujemy się w łóżku z naszym partnerem, bo właśnie czujemy się bardziej sexy, czujemy się bardziej pewne siebie. Może nie mamy już takiej zadyszki, kiedy biegamy, może właśnie możemy więcej biegać, może mamy większą pewność siebie, żeby w końcu pójść na basen, pójść na siłownię, zacząć ćwiczyć, zacząć uprawiać aktywność fizyczną. Ja wiem, że wygląd to nie jest wszystko i jakby zachęcam Cię do tego, żebyś dbała o siebie, żebyś komunikowała innym osobom też to, że Twój wygląd to nie wszystko. Jasne, to jest bardzo ważne, ale bardzo ważne jest też nasze samopoczucie w naszym własnym ciele. Ja kiedyś próbowałam, jakby miałam taki okres, że nie dbałam o swoją dietę i miałam to w sumie trochę bardziej w dupie, ale co za tym szło, to to, że ja jako osoba, która bardzo lubi jeść słodycze szczególnie, bardzo szybko przybierałam na wadze i było to dla mnie o tyle niekomfortowo, że właśnie nie czułam się dobrze, kiedy nawet rozbierałam się w łazience i szłam pod prysznic. To nie było dla mnie komfortowe i dla mnie istotne jest to, żeby mieć fajną figurę nie dla mojego partnera, nie dla sąsiadki, żeby widziała, jaka ja jestem wysportowana, bo jestem dietetyczką, więc muszę to wszystkim udowadniać. Nie, chodzi o to, że ja dbam o swoją figurę dla siebie, dla swojego dobrego samopoczucia, żeby patrzeć w lustro i czuć się zadowoloną, żeby móc założyć kostium kąpielowy o dowolnej porze roku, żeby móc wyjechać na wakacje, chociaż nie jeżdżę na nie zbyt często. I nie przejmować się tym, że muszę zaczynać dietę na wesele przyjaciółki, że muszę zaczynać dietę, bo jest komunia kogoś tam. Nie muszę się odchudzać z jakiegoś konkretnego powodu. Pamiętam, że w moim dzieciństwie były takie sytuacje, kiedy dorosłe kobiety, które gdzieś tam były w moim otoczeniu, odchudzały się właśnie z różnych powodów, bo był jakiś wyjazd, bo był wyjazd na ferie, bo był wyjazd na to, tamto, siamto, sramto i tak dalej, studniówka, bla, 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 bla. Pełno jest powodów do odchudzania, ale nie chodzi też o to, żeby się właśnie odchudzać tylko na jakąś określoną okazję. Dlaczego się odchudzasz, bo idę na studniówkę? Nie, nie chodzi o to. Chodzi o to, żebyś znalazła takie swoje długoterminowe dlaczego. To może być właśnie dbanie o swoje zdrowie, to może być dbanie o to, żebyś nie była chora, to może być dawanie przykładu swoim dzieciom, że hej, hej, ja jem zdrowo, jestem waszą mamą i jem zdrowo. Patrzcie na to, dla naszych dzieci jesteśmy takim role modelem. Nasze dzieci poprzez obserwowanie naszych wyborów żywieniowych widzą, jak one powinny jeść, więc jeśli my pokazujemy też, że jemy zdrowo, że gdzieś tam się ruszamy, że dbamy o to swoje zdrowie, przy okazji my chudniemy, ale też pokazujemy naszym dzieciom, że dbanie o siebie, dbanie o zdrowy styl życia jest czymś totalnie normalnym i wcale nie musi być spowodowane tylko tym, że my chudniemy, ale też dzięki temu budujemy i u siebie i u tych dzieci zdrowe nawyki i dodatkowo też chudniemy, ale nie musimy być takimi osobami, które gdzieś tam cały czas się zadręczają tą swoją wagą. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi tutaj chodzi. Dzięki redukcji masy ciała możesz mieć lepsze samopoczucie.
Będziesz się czuła właśnie lżej, będziesz miała więcej energii, bo też nadmierna masa ciała, nadmierna ilość tkanki tłuszczowej to stany zapalne, które się rozwijają w naszym organizmie, które też sprawiają, że jesteśmy takim leniwym ziemniakiem, który najchętniej by się położył na kanapie. A kiedy gdzieś tam dbamy o to swoje ciało, dbamy o tą aktywność fizyczną, o tą dietę, to mamy więcej energii na robienie różnych rzeczy i na bycie po prostu szczęśliwym człowiekiem, który chodzi po tej planecie. Możesz też robić rzeczy, które być może były dla Ciebie trudne, możesz zacząć biegać, bo nie będą Ci tak bardzo bolały kolana, możesz pójść na basen, bo nie będziesz mieć tej blokady, że Twoje ciało nie jest wystarczająco dobre, żeby pójść na basen i pokazać się w stroju kąpielowym. Możesz chodzić na wycieczki górskie, bo może wcześniej miałaś zadyszkę na takich wycieczkach. Bawić się z dziećmi, czy może tańczyć do białego rana, jeśli jest to coś, co Ty enjoyujesz. Jak utrzymać motywację dzięki swojemu dlaczego? Przede wszystkim zapamiętaj to swoje dlaczego. Więc przykładowo, jeśli Twoje dlaczego to to, że Ty chcesz się czuć seksownie dla siebie w swoim odbiciu lustra i chcesz zadbać też o swoje zdrowie, żeby mieć więcej samopoczucia, to zapamiętaj to i najlepiej też zapisz to na kartce, bo słowa, które zapisujesz na kartce, ważą trochę więcej i mają trochę większą moc niż tylko te, które sobie pomyślimy w naszej głowie. Warto jest przepisywać nasze myśli na papier, tak żeby to widzieć i żeby to miało większą moc dla nas. Warto też powiesić to swoje dlaczego w widocznym miejscu, czyli na przykład na lodówce lub gdzieś postawić przy biurku lub może zrobić sobie fotkę i ustawić na tapecie w telefonie, tak żebyś widziała to gdzieś tam cały czas i żeby to się pojawiało, żeby to się przypominało Tobie i zakodowało się w Twojej podświadomości. Przypominaj sobie swoją wizję, tą wizję Ciebie, która będzie tą idealną wersją Ciebie, tą wersją, która już schudła te 10, 12, 15, 16, 20 kg. Regularnie wyobrażaj sobie tą nową wersję siebie, bo to będzie dla Ciebie bardzo duże wsparcie w tych trudniejszych momentach. Jak ona wygląda? Co ona robi? Jak ona się czuje? Co ona robi po pracy? Co ona robi przed pracą? Jaka jest jej poranna rutyna? Jaka jest jej wieczorna rutyna? Co ona je? Ile ona je posiłków dziennie? Czy ona pije wodę, czy nie pije wody? Jakie napoje wybiera? Czy pije dużą ilość alkoholu, czy nie? Czy czasami się rusza, czy nie? Czy chodzi na spacery? Zastanów się, co ona robi, ale to już powinnaś zrobić wcześniej. I przypominaj sobie tą wersję, na przykład rano po przebudzeniu lub przed pójściem spać. Dzięki temu też wbijesz sobie to bardziej do swojej podświadomości i będzie Ci łatwiej być na tej drodze do celu. Bardzo przydają się też takie wspierające myśli. Wspierające myśli typu jestem na dobrej drodze, każdy krok przybliża mnie do celu, nawet ten mały. Lepsze są małe postępy niż żadne. Zrobię to. Lub mój cel to tylko kwestia czasu. Zastanów się, co Cię napędza i to będą właśnie te wspierające myśli, to będzie to Twoje dlaczego, to może być wsparcie Twojej rodziny, warto też podzielić się z Twoim partnerem, mężem, z kimś, kto jest dla Ciebie bardzo bliski, tym swoim dlaczego. Dzięki temu taka osoba będzie Cię mogła wspierać w dążeniu do utraty masy ciała, a nie hamować, nie będzie Ci bredzić znowu o zamawianiu kolejnej pizzy fast foodowej, wiedząc, że Tobie zależy na Twoim celu, albo możecie też ustalić jakieś Takie wspólne posiłki, wspólne dni, kiedy gdzieś tam pozwalasz sobie na coś mniej dietetycznego, mniej odchudzaniowego. Powiedz to jakiejś osobie, z którą spędzasz dużo czasu, z którą być może czasami jesteś takim foodie i chodzisz na jakieś jedzenie, że teraz masz inny cel i chciałabyś trochę o to zadbać, więc warto, żeby ta osoba o tym wiedziała, żeby Cię też nie kusiła, żeby Cię podtrzymywała na drodze do ważnego dla Ciebie celu. Zastanów się też nad tym, co Cię spowalnia w drodze do tego celu, co Cię zatrzymuje, co nie pozwalało Ci dotychczas dojść do utraty masy ciała na stałe. To może być negatywne otoczenie, czyli na przykład współpracownicy gdzieś tam w firmie, którzy mówią: a znowu się odchudzasz, a po co zaczynać, i tak Ci nie wyjdzie, bla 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 bla. To może być myślenie o jedzeniu w kategoriach dobre i złe. Kiedy za bardzo myślisz o tym, czego nie możesz jeść, tym bardziej masz ochotę to jeść. Takie kategoryzowanie żywności sprawia też, że właśnie to, co jest dla nas zakazane, to, co nazywamy złym jedzeniem, zakazany owoc smakuje najlepiej i zakazany owoc kusi nas najbardziej, więc jeśli często sobie myślimy o czymś, co jest złe, co jest dobre w kontekście odżywiania, w kontekście dietetycznym odchudzania, to to może być dla nas dość duże utrudnienie, jeśli chodzi o utrzymanie tej zdrowej diety, tej zdrowszej diety. No i spowalniające są też bardzo mocno niewspierające myśli, takie myśli zero-jedynkowe. Myśli typu: moje geny utrudniają mi odchudzanie, wszystkie kobiety w mojej rodzinie zawsze były grubsze, miałam ciężki dzień, więc mi się należy, zacznę od jutra, zacznę od poniedziałku, zacznę od nowego miesiąca, zacznę od nowego roku i tak dalej, i tak dalej. Jestem zła, muszę zjeść kinderki. To są takie myśli, które gdzieś tam mogą się nam czasami przewijać przez głowę, oczywiście też w innych formach, bo ja nie siedzę w Twojej głowie i nie wiem, co tam dosłownie siedzi, ale takie myśli, które też nas sprawiają, że my albo się poddajemy, albo gdzieś tam sięgamy po te słodycze, żeby sobie wynagrodzić. I warto zastąpić te wszystkie niewspierające rzeczy, to niewspierające otoczenie, te niewspierające myśli, to kategoryzowanie żywności na coś pozytywnego i na przykładzie tych myśli negatywnych, zamiast mówić, że Twoje geny utrudniają Ci odchudzanie, albo myśleć, <laughs> pomyśl sobie o tym w ten sposób. Moje nawyki są ważniejsze niż moje geny. Zamiast myśleć, że wszystkie kobiety w Twojej rodzinie zawsze były grubsze, pomyśl sobie o tym, że Twoje efekty zależą od Twoich działań. Zamiast myśleć, że po ciężkim dniu należy Ci się nagroda w postaci czegoś słodkiego, przypomnij sobie o tym, że jedzenie wcale nie jest nagrodą. Zamiast myśleć, że zaczniesz od poniedziałku, od jakiegoś konkretnego dnia, od jutra i tak dalej, i tak dalej, pomyśl sobie, że zaczynasz tu i teraz, bo warto jest zacząć dosłownie tu i teraz z tym, co masz. Warto jest zauważyć te niewspierające myśli, które gdzieś tam przechodzą przez tą Twoją głowę. Możesz sobie też z autopsji, z przypomnienia ze swoich poprzednich diet przypomnieć sobie, co właśnie Cię blokowało, w którym momencie przestawałaś dbać o tą swoją dietę, w którym momencie miałaś gorsze chwile, co to poprzedzało, Przypomnij sobie i zapisz sobie na kartce te swoje niewspierające myśli i do nich na tej kartce napisz wspierające przeciwieństwa, wspierające myśli, takie, którymi będziesz zastępowała te myśli. I tutaj bardzo ważne, żeby teraz włączyć uważność i kiedy pojawiają się takie myśli, kiedy pojawiają się te chwile zwątpienia, wyciągasz tą kartkę lub przypominasz sobie te pozytywne myśli lub przypominasz sobie, że masz po prostu dać odbicie, coś dobrego na te negatywne myśli i mówić to sobie w swojej głowie, tak żeby Twój mózg zakodował i żeby przełączyć swoje myślenie na takie bardziej pozytywne, na to wspierające. Dzięki temu, właśnie znając to swoje dlaczego i znając te swoje wszystkie negatywne przekonania, dużo łatwiej będzie Ci osiągnąć cel, jakim jest ta utrata masy ciała na stałe. Jest to tak naprawdę pierwszy krok do sukcesu, odnalezienie swojego dlaczego i walka z tym, żeby te pozytywne wyobrażenia siebie, te nasze pozytywne pobudki zastępowały te wszystkie negatywne myśli, które siedzą w naszej głowie i utrudniają nam odchudzanie. Znalezienie swojego dlaczego, praca wewnętrzna, praca w głowie jest ważniejsza, jest najważniejszym etapem w kontekście odchudzania, bo bez dobrego przygotowania mentalnego będziemy myśleć, a dobra, wystarczy tylko, że wytrzymam do piątku, a w weekend będę mogła sobie poszaleć i sobie pojem. A dobra, wystarczy, że dzisiaj będę dobra, a jutro już będę mogła sobie pozwolić, bla, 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 bla. To ma być długoterminowa gra, najlepiej na całe Twoje życie. Zdrowy styl życia, zdrowe nawyki żywieniowe, zdrowe nawyki ogólnie właśnie całego zdrowego stylu życia pod kątem aktywności fizycznej czy innych aspektów powinny być czymś, co mają z Tobą zostać na stałe, co mają z Tobą zostać na lata. Więc żeby tak się stało, musisz zmienić swoje myślenie na bardziej pozytywne, na to, że ta dieta wcale nie musi być okropna, bo o tym, czy dieta musi być właśnie taka zero-jedynkowa, że musisz jeść czysto, nie możesz sobie już nigdy więcej pozwolić na coś słodkiego, będę mówić w kolejnych filmach z takiej serii dotyczącej odchudzania, ale już teraz powiem Ci, że wcale nie musisz jeść idealnie czysto i od czasu do czasu w Twojej diecie jak najbardziej jest miejsce na czekoladę, batona, ulubione ciastko czy co tam byś chciała. Chodzi o to, żeby to była dla Ciebie długoterminowa gra i żebyś Ty zbudowała sobie dobre podwaliny do tej długoterminowej gry. Zmień swoje myślenie, zacznij myśleć pozytywnie o tym procesie, a gwarantuję Ci, że wytrzymasz w nim dłużej i będzie Ci dużo łatwiej właśnie jeść zdrowo, będzie Ci dużo łatwiej zmotywować się do treningu, jeśli będziesz miała tą wizję siebie, jeśli będziesz znała swoje prawdziwe pobudki, dlaczego chcesz schudnąć, nie tylko żeby mieć 20 kg mniej, tylko żeby czuć się bardziej sexy, żeby móc założyć swój ulubiony strój kąpielowy, żeby może w łóżku z Twoim partnerem czuć się dobrze. Twoje powody są indywidualne i mogą być naprawdę bardzo różnorodne, ale świadomość tego swojego dlaczego, tych swoich negatywnych myśli i umiejętność i możliwość zastąpienia tych negatywnych myśli tymi pozytywnymi to jest klucz do sukcesu. Twoje dlaczego to Twoja największa siła. Schudnięcie to nie jest tylko liczba na wadze, ale to droga do nowego, lepszego, zdrowszego, bardziej sprawnego, szczęśliwszego życia.
W którym to Ty czujesz się dobrze w swoim ciele. Kiedy wiesz, dlaczego to robisz, możesz pokonać każdą przeszkodę. Wtedy te zachcianki na słodycze nie są aż takie istotne, bo no cóż, mogłabym sobie teraz zjeść paczkę kinderków, ale dla mnie ważne jest to, żeby czuć się dobrze w swoim ciele, żeby nie mieć może wzdęć, żeby nie mieć problemów z wypróżnieniami, żeby odżywiać swoją cerę i swoje ciało, więc znajdź swoje dlaczego i działaj zgodnie z nim. A jeśli masz ochotę, to napisz mi w komentarzu, co jest Twoim dlaczego. Jeśli chcesz więcej takich filmów, to kliknij łapkę w górę i zostaw subskrypcję na moim kanale, tak żeby dostać powiadomienie o najnowszych filmach. A tymczasem dziękuję Ci za dzisiejsze oglądanie, za Twoją obecność. Bardzo dziękuję, że zostałaś ze mną do końca. Do zobaczenia, na razie, pa!